Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj Wam przedstawię monetę dwuzłotową z 2000 roku, jubileuszową, wykonaną ze stopu Nordic Gold. Moneta ta przedstawia czterech ewangelistów: świętego Mateusza, świętego Łukasza, świętego Jana i świętego Marka. Tutaj widzicie drugą stronę monety. Moneta została wybita w nakładzie 1,5 miliona. Kosztuje na Allegro 4 zł. Widzicie tutaj charakterystycznego orzełka z koroną, znak menniczy pod łapą orła i Rzeczpospolita Polska. Na rancie monety jest wybity napis Narodowy Bank Polski. Ja zapraszam Was na mój kanał, link znajdziecie w opisie i do zobaczenia, pa!